Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję i życzę udanego wieczoru.
Sponsorem programu był producent przeciwzmarszczkowych kosmetyków z peptydami Perfecta Skin. Perfecta.
Na program zaprosił jego sponsor, firma Orange, dostawca Orange światłowodu z Wi-Fi 7 dla domu.
Dobrych chwil z programem życzył sponsor. Producent drzwi DRE.
Zrobiłam to w 2-4. Twój wybór, kochana. Harować za grosze albo zarabiać łatwo i przyjemnie.
Na Wspólnej. Nowe odcinki od poniedziałku do czwartku o 20:15 w TVN.
Na program zaprasza sponsor W-Kruk, właściciel salonów i sklepu internetowego wkruk.pl.
Sponsorem programu jest firma Bielenda, producent kosmetyków przeciwzmarszczkowych oraz na przebarwienia z linii Bielenda Egzosomy Młodości.
Milion przygotowany.
Czeki do wypisania są. Narzędzie jest.
Let's play.
Hubercie, bawmy się. Co będzie, to będzie.
Nowy sezon. Milionerzy po dwa odcinki od niedzieli o 19:45 w TVN.
Sponsorem programu jest właściciel parku rozrywki Energylandia, organizator wycieczek szkolnych z warsztatami edukacyjnymi.
Sponsorem programu jest firma Ziaja, producent serii produktów do włosów Roślinnie pielęgnujemy.
Co jest dla nas dzisiaj najważniejsze w życiu? Miłość? Rodzina? Czy kariera? A może wszystko razem? Tak naprawdę nic się nie zmieniło. Jedynie Corolla, której zaufały już miliony kierowców. Toyota Corolla w cenie już od 89 900 zł.
Tęsknisz za słońcem i wakacjami? Zaplanuj już dziś lato z Coral Travel. Bogaty all inclusive, aquaparki, gwarantowana pogoda i błogi relaks pod palmami. Leć tam, gdzie zawsze świeci słońce.
Przedstawiamy przyszłość sprzątania. Coś okrągłego? Nowy Cif to wyczyści. Coś żółtego? Nowy Cif to wyczyści. Twój pies uważa, że to zabawka? Nowy Cif też to wyczyści. Nowy Cif Infinite Clean z naturalnymi probiotykami, które zapobiegają osadzaniu się brudu. Skutecznie wyczyści tysiące powierzchni w Twoim domu i poza nim. Sprzątaj łatwiej. Wypróbuj Cif Infinite Clean.
A teraz z okazji urodzin Leroy Merlin zapraszam na kolorową zabawę. Bo zwracamy 50 zł na kupon w klubie za każde 200 wydane na farby białe, kolorowe i środki do drewna. No to raz, dwa na urodziny do Leroy!
Pachnie niesamowicie. To intruz! Intruz wróg!
Jestem piratem!
Zobaczcie!
To dezodorant Old Spice, który zapewnia świeżość na cały dzień.
Nikt nie pachnie tak dobrze przez tak długi czas. On ucieka!
Płynę na koniu morskim.
Witaj w klubie. Gotowych na każdą okazję. Teraz w salonach 60% rabatu na drugą książkę. Monopoly Kosmos 23% taniej, a na Empik.com Express Tchibo 15% taniej. Empik. Witaj w klubie.
Czasem biegnę do Rossmanna. Szampon mi się skończył. A czasem z Rossmannem. Biegasz z apką?
Biegam dla dziewczyny. Kupon chciała.
Bieganie to krok w mojej pielęgnacji. Trenuję już nie tylko kciuki.
Dycha. Mogę odetchnąć.
Bo bieganie to też dbanie, nie tylko o siebie.
W tym roku wspieramy paralimpijczyków. Rossmann Run z apką. 24 maja będzie nas 500 000.
Z kim dzisiaj biegałaś?
Z moją drogerią.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Sprzedawaj z łatwością i zarabiaj znów i na nowo. Nie nosisz, więc sprzedaj.
Wszystko, co zbudowałem, zawdzięczam sile moich rąk. Zrób to sam.
Od soboty w Twoim Lidlu. Wąż ogrodowy 20 zł taniej za 39,99. Kosiarka elektryczna 50 zł taniej 199 zł. Robot koszący z aplikacją tylko 1499 zł. Parkside.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc. Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Tu świeża lada jest top.
Laur klienta w kategoriach owoce i warzywa oraz lada. Od czwartku ziemniaki wczesne tylko 2,99 za kilogram, a łopatka wieprzowa bez kości z lady 9,99 za kilogram z Kaufland Card. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Niech marzenia przeniosą Was do Energylandii, parku rollercoasterów numer 1 w Europie z nową dziecięcą strefą Sweet Valley. Tylko teraz rodzinna promocja. Kup dwa bilety, a trzeci odbierz gratis. Ticket energylandia.pl.
Na program zaprasza jego sponsor firma Ford, producent rodzinnego hybrydowego Forda Kuga.
Sponsorem programu jest producent naturalnej wody mineralnej Muszynianka.
Sponsorem programu jest właściciel marki Eveline Cosmetics, producent wydłużająco pogrubiającego tuszu do rzęs Varieté.